Dzisiaj porozmawiamy sobie o zakłóceniach EMI. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, bo możecie budować ten kanał i robić mi kolejne filmy. Pamiętajcie o blogu na omnitron.pl, tam macie w wersji tekstowej z filmami, macie różne artykuły, opinie, bardziej rozszerzone jakieś dane i takie podpowiedzi, które Wam pomogą po prostu korzystać z wykrywaczy. Dzisiaj zakłócenia EMI. Co to jest? To są zakłócenia, które powodują, że urządzenia stają się po prostu bezużyteczne. Mając detektor wykrywacz, mamy problem. Urządzenie przestaje pracować. Pół biedy, kiedy słyszymy te zakłócenia i mamy takie charakterystyczne pobrzękiwanie tego urządzenia w torze audio i wtedy wiemy, że powinniśmy zejść z czułością, albo zmienić częstotliwość pracy, albo zmienić kanał. Urządzenia wieloczęstotliwościowe, które są ostatnio bardzo popularne, niestety cierpią także na tą bolączkę. I najgorszą rzeczą, jaka jest, to jest ciche, ciche zakłócenia EMI. Na czym to polega? Nie widzimy tych zakłóceń, czyli bierzemy sobie urządzenie, które pracuje na przykład w dwóch częstotliwościach naraz, niskiej i wysokiej, i jedna z częstotliwości jest zakłócona. Co to oznacza? Oznacza pogorszenie stabilności pracy? Niekoniecznie. Oznacza to, że na przykład tracimy osiągi, jeżeli niska częstotliwość jest zakłócona, która jest uczulona na takie przewodniki wysokie jak srebro. Już nie będziemy tych przewodników kopać, dlatego że ona nie funkcjonuje w prawidłowy sposób, prawda? A my tego nie widzimy. Algorytmy o to dbają, żeby ten dźwięk i to wszystko po prostu było wygładzone. Także to jest bolączka współczesnych wykrywaczy. W przypadku jednoczęstotliwościowego urządzenia łatwo jest to zobaczyć, w przypadku wieloczęstotliwościowego niekoniecznie. Należy zmieniać kanały, należy odstrajać urządzenie, należy kalibrować je do gleby, zmieniać oprogramowanie, zmieniać programy. Jeśli macie ręczną możliwość wyboru częstotliwości, to próbować wybrać tą ręczną częstotliwość. To Wam pomoże też w danym terenie sprawdzić, jak wyglądają sprawy i jak wyglądają zakłócenia. Pamiętajcie, że nawet telefon komórkowy, pamiętajcie, że nadajniki satelitarne, odbiorniki wszelkiej maści urządzenia, które nadawczo-odbiorcze mogą powodować jakieś zakłócenia. Są miejsca, które kiedy transmisja z tych nadajników jest w trakcie, nie są dostępne. To jest najśmieszniejsze. Widziałem wiele torów testowych, widziałem wiele testów urządzeń i nikt nie bierze pod uwagę tego, że na przykład w danej chwili dany nadajnik może pracować i niekoniecznie to widzicie. I można zrobić fałszywą opinię na temat urządzenia, powiedzieć, o, ono nie ma osiągów, a jakby wystarczyło przełączyć częstotliwości pojedynczo, to by się okazało, że w pojedynczych częstotliwościach będzie widać, które są zakłócone. Czyli jeśli macie taką w urządzeniu wieloczęstotliwościowym taką możliwość, że możecie przełączyć częstotliwość, wybierzcie częstotliwości pojedynczo i sprawdzajcie, które są zakłócone. Spróbujcie także odstrajać w przypadku Deusa 2 czy The Legenda Nokty Makro. Możecie odstrajać automatycznie kanały. Tak samo equniox ma taką możliwość, CTX ma taką możliwość, Manticore będzie miał taką możliwość, dokładne odstrajanie, pobieżne odstrajanie. To powoduje, że urządzenie będzie pracowało inaczej. Sam się na to wielokrotnie nabrałem, kiedy wszedłem na pole z urządzeniem.
I jakoś nie dawało się namierzyć celi, jakieś było kiepskie ID, schodziłem z czułości, nic się nie zmieniało. Okazało się, że wystarczy odstroić urządzenie albo <laughs> poczekać na odpowiedni moment, kiedy ta transmisja nie jest prowadzona i to urządzenie nie zakłóca Wam waszego detektora i wtedy urządzenie pracuje dobrze. To jest pułapka tych urządzeń SMF, wielu także też innych, natomiast także telefon komórkowy, jeśli macie możliwość, to postarajcie się go trzymać w jakiejś tylnej kieszeni albo wyłączyć po prostu i nie korzystać z telefonu w trakcie, bo to też może mieć wpływ na pracę urządzenia. Także tutaj jest możliwości dużo. Najgorsze są ciche zakłócenia. Mieliśmy podobnie z Equinioxem swego czasu pod podwójnymi liniami wysokiego napięcia. Ja się zachwycałem na którymś z filmów, że on tak pięknie, stabilnie pracuje. Tak, pięknie, stabilnie pracował, natomiast był płytki na 3-5 cm, nie widział nic. Zwykłym analogiem objeżdżaliśmy go w tym momencie pod tymi liniami bez problemu. Zanim żeśmy to zrozumieli, straciliśmy masę czasu i energii, nie wiedząc po prostu o tym. Także takie rzeczy gdzieś tam wychodzą w trakcie po prostu obsługi urządzenia. I to jest cholernie ważne, żeby się na tym skoncentrować i sprawdzać te wszystkie możliwości, żeby uniknąć problemów. Pamiętajcie, odstrajanie, zmiana częstotliwości, nie pałowanie urządzenia za wszelką cenę, bo to nie prowadzi do niczego dobrego. Nie ustawiajcie maksymalnej czułości. Jeśli słyszycie zakłócenia, to schodźcie z tą czułością do poziomu naprawdę stabilnej pracy. To procentuje, to ja wielokrotnie o tym mówiłem, to tak jakbyście w trakcie mgły uruchamiali zamiast świateł przeciwmgielnych długie światła. Będziecie oślepieni, nie będziecie widzieli nic. Pamiętajcie o subskrypcji. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Będzie XPDUS 2 dla opornych, będzie program FAST. Także zapraszam na bloga na omnitron.pl i do usłyszenia.